Use the force.
Użyj mocy. Tak. Teraz kamień. Poczuj moc.
No. We'll never get it out now.
Nie wyciągniemy go.
So certain are you.
Taki pewny jesteś?
Always with you what cannot be.
Niewykonalne wszystko jest dla ciebie.
Do you nothing?
Nie słyszysz mnie?
Master, moving stones around is one thing.
Przesuwanie kamieni to jedno, a to coś zupełnie innego.
This is totally different.
No, no different.
Nie. Nie innego.
Only different in your mind.
Innego tylko w twoim umyśle.
You must unlearn.
Musisz się oduczyć tego, czego się nauczyłeś.
All right, I'll give it a try.
Spróbuję.
No.
Nie próbuj.
Try not.
Rób albo nie rób.
Or do not. There is no try.
Nie ma próbowania.
I can't.
Nie mogę.
It's too big.
Jest za duży.
Size matters not.
Znaczenia wielkość nie ma.
Look at me.
Spójrz na mnie.
Judge me by my size, do you?
Po wielkości mnie sądzisz, prawda?
And where you should not.
A nie powinieneś.
For my ally is force, and the powerful ally it is.
Bo sprzymierzeńcem moim jest moc, a to potężny sprzymierzeniec.
Life
Życie ona tworzy.
makes it grow.
Sprawia, że ono wzrasta.
Its energy surrounds us and binds us.
Jej energia otacza nas i łączy.
Luminous beings are we, not this crude matter.
Świetlistymi istotami jesteśmy, nie tą surową materią.
You must feel the force around you.
Musisz poczuć moc wokół siebie.
Here, between you,
Tutaj, między tobą, mną, drzewem, skałą, wszędzie.
the tree, the rock, everywhere. Yes,
Tak.
even
Nawet między tą ziemią a statkiem.
in the ship.
You want the impossible.
Żądasz niemożliwego.
Nie wierzę.
Believe it.
I dlatego ci się nie udaje.